Witaj! Dzisiaj zapraszam Cię na chwilę relaksu i odprężenia. Znajdź proszę wygodne miejsce do siedzenia lub leżenia. Zamknij oczy i zaczynamy. Zaczynamy od kilku głębokich oddechów. Wdychaj powietrze powoli przez nosek, wypełniając nim swoje płuca, a następnie równie powoli wydychaj je przez usta. Wdychaj i wydychaj. Wdychaj i wydychaj. Poczuj, jak powoli się uspokajasz i wyciszasz. Teraz wyobraź sobie, że jesteś na pięknej, spokojnej plaży. Ciepły piasek leży pod twoimi stopami. Delikatny szum fal dociera do twoich uszu. Czujesz łagodne podmuchy wiatru na swojej skórze. To miejsce jest wyjątkowo relaksujące i bezpieczne. Wyobraź sobie, że stajesz na brzegu plaży. Patrzysz na szerokie morze, które rozciąga się przed tobą. Jest spokojne i bezpieczne. Patrzysz na te spokojne fale, które unoszą się i opadają. Widzisz, jak łagodnie uderzają o brzeg. Możesz poczuć mgiełkę morskiej wody na swojej skórze. Teraz zanurz swoje stopy w ciepłym, miękkim piasku. Czujesz, jak piasek delikatnie otacza twoje stopy, masując je. Zanurz je jeszcze głębiej. Ciepło piasku przenika przez całe twoje ciało, sprawiając, że czujesz się zrelaksowany i odprężony.
Teraz przechodzisz do jednej z twoich ulubionych zabaw na plaży – budowania zamku z piasku. Poczuj, jak twoje ręce sięgają po piasek i zaczynają go kształtować. Tworzysz wieże, mury, fosy. Budowanie zamku z piasku sprawia, że czujesz się kreatywny i zrelaksowany. Piasek pomiędzy twoimi palcami jest miękki i przyjemny. W międzyczasie spoglądasz na spokojne fale, które nieustannie unoszą się i opadają. Ich rytm jest uspokajający i wyciszający. Możesz usłyszeć delikatny śpiew mew z oddali. Twoje ciało odpręża się jeszcze bardziej i ucieka z niego wszelkie napięcie. Teraz powoli wrócimy do teraźniejszości. Wyobraź sobie, jak opuszczasz plażę i powracasz do tego miejsca, w którym obecnie się znajdujesz. Powoli poruszasz palcami u stóp i dłoni. Otwierasz oczy i przeciągasz się delikatnie. Jesteś odprężony i zrelaksowany. Dziękuję, że wziąłeś udział w tym ćwiczeniu relaksacyjnym. Mam nadzieję, że czujesz się przyjemnie i lekko. Możesz powtórzyć to ćwiczenie w dowolnym momencie, gdy potrzebujesz chwili relaksu i odprężenia. Pamiętaj, że relaksacja jest ważna dla naszego zdrowia i dobrego samopoczucia. Dbaj o siebie i ciesz się wewnętrznym spokojem. Dobrego dnia. Pa, pa! Odpręż się jeszcze bardziej, słuchając innych bajek i medytacji i subskrybuj ten kanał. Dziękuję, że tu jesteś.